Cześć, witajcie na kanale Nowa Mowa, jestem Dawid.
Witajcie serdecznie, jestem Daniel.
Jak wam lecą święta, słuchajcie, nam bardzo dobrze, ale dzisiaj odcinek właśnie będzie o tym, jak poprawić ten nastrój świąteczny, jeśli dopada was czasem taka nostalgia świąteczna.
Tak. <laughs> Mhm. To jest jakiś brak energii, brak takiej, takiego poczucia tych świąt właśnie.
Tak. Mhm.
Jak, jak stworzyć lepszy nastrój ogólnie dzięki mowie, dzięki komunikacji, co zrobić, jak zrobić, aby było lepiej.
Mhm. Tak. I czasami jest tak, że no ta atmosfera no sprzyja często takim myślom trochę depresyjnym, wiesz, jest ciemno, patrzysz na kolorowe lampki na choince, jesz w ogóle kaloryczne jedzenie, cukry, wiesz, różne tam pierniki i to wszystko powoduje, że tak się zapadasz w sobie i myślisz, kurczę, w ogóle nic się nie dzieje, czas leci, grać za bardzo nie mogę, muszę siedzieć, nie ma co robić innego, wszyscy gdzieś tam o czymś, może ktoś coś mówi, albo wszyscy patrzą na telewizor.
Mhm. Tak. <laughs> Tak. Mhm. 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 Tak. Tak. Właśnie, bo teraz tu mówimy um, tak bardzo globalnie, tak szeroko, nie tylko przy, w przypadku osób z S B S, ale bardzo często tak jest, nawet jak ktoś nie ma bloków mowy, ale no jednak nie ma tej energii, żeby jakoś mówić i cieszyć się tymi świętami tak w pełni, tylko właśnie jest ta nostalgia, takie znużenie, brak energii.
Mm. Tak. Mm. W ogóle tak jest, tak. Mhm. Tak, tak. Że to się narobił, te wszystkie potrawy przygotowywał, wreszcie siada, nareszcie, okej, zmęczony, wiesz.
Tak. Mhm, zmęczony.
I tak to wszystko leci. I teraz te, wiesz, te same filmy grane są. Znowu Kevin sam w Nowym Jorku, czy Kevin sam w domu, wiesz, i y, kolendy czasami nie zawsze wesołe są to, bo są też kolendy bardzo, bardzo nostalgiczne czasami, nie?
Tak. Mhm. No tak. Tak, takie. Mhm.
No i właśnie, jak ten czas zmienić?
Właśnie. Jak, jak poprawić teraz ten nastrój, żeby było tak pozytywnie, tak właśnie optymistycznie, żeby tętniała energia z tych świąt.
No. Tak. Właśnie. A tę energię wytwarzajcie wy sami. I kilka sposobów, jak tę energię wytwarzać.
Jak ją wytworzyć?
Pierwsza rzecz. Yy, kolendy tylko wesołe.
Tak, wesołe, dokładnie.
Mm.
Mhm.
Puszczajcie i poszukajcie, nawet wpiszcie w YouTube'a wesołe kolendy.
Na przykład jakie przybieżeli do Betlejem, tak.
Przyjdą ta pasterze i tam jest, czy i to właśnie, czy tam mędrcy świata i to wszystko tak.
<laughs> Dokładnie. Takie, takie właśnie, takie wyższe tony wszystkie, prawda?
Wyższe.
Tak, żeby było wszystko durowo.
Mm. Durowo, marsz właśnie.
Mhm.
I wtedy to już te same dźwięki pobudzają.
Tak, już wpływają tak, na, na, na nasz umysł, że pobudzają nas, nasze całe ciało.
Mm. Tak, dzwoneczki, tam jingle bells, to wszystko powinno być wesołe, bo to powinno być właśnie, powinno być wszystko w tym klimacie puszczane, bo te święta są wesołe.
Tak. Mhm.
To nie są święta przygnębiające.
Oczywiście. Tak, no taki też jest cel świąt, żeby właśnie spędzić czas razem z rodziną spokojnie, ale ciesząc się sobą nawzajem, prawda?
Świąt. Tak. Mhm.
Więc jeszcze do tego zalecamy, żeby pośpiewać trochę tych właśnie pozytywnych i radosnych kolęd.
I nieważne, czy ktoś fałszuje, czy nie, wiesz.
Wspólnie razem. I te, tak, dokładnie. I teraz to jest super rada dla osób z blokami mowy też, bo wiemy, jak się śpiewa, to blokad nie ma, bo jest melodia ładna i całkowicie płynnie to wychodzi, więc wszyscy wspólnie możemy się poczuć taką, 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 wspólnotą, taką wspólnotę możemy poczuć, że każdy jakby, no, używa tej, tej mowy właśnie w celach, aby pośpiewać.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Na przykład jak ktoś nie może powiedzieć, spokojnie pogadać sobie z kimś, to jak się śpiewa, to jednak jest ta komunikacja taka <laughs> śpiewająca z kolendą.
Mhm. No oczywiście. Kolejny pomysł to nagrywanie gości czy właśnie członków rodziny przez specjalne filtry z różnymi ozdobami na głowie. Są różne ozdoby renifera, Mikołaja, okularów.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm.
Nawet można kupić jeszcze zdążycie gdzieś w sklepach jakieś śmieszne gadżety, które by rozśmieszały, gdzie można by właśnie w nich nagrywać życzenia i wysyłać je na wideo innym członkom rodziny gdzieś dalej.
Mhm. Tak.
Niech to będzie zabawne, niech to będzie właśnie śmieszne, żeby troszkę pozmieniać te nastroje depresyjne, jak najmniej oglądać tych samych filmów w telewizji.
Mhm. Mhm. Chyba na przykład, że bardzo je lubicie, prawda, czy coś, to, to no bo, bo też wiemy, że jednak na przykład dzieci to bardzo lubią i Kevina, prawda, i takie różne filmy świąteczne, więc oczywiście kto lubi, to włącza.
Tak. Mhm. Tak.
No.
No ale druga rzecz jeszcze jest taka, no o czym rozmawiać, wiesz, czasami wiemy, że czasami ciągle jedne i te same osoby rozmawiają i o wszystkim, a już jak wejdzie, wejdą jakieś tematy, które nie powinno być, takie jak polityka, czy religia na przykład, jakieś skrajne poglądy, takich tematów nie powinno się w ogóle, wiesz, podejmować w święta, bo zawsze się znajdzie przeciwnik tego tematu, jakaś kontrowersja, a są osoby, którym specjalnie to zależy, żeby właśnie trochę pobudzić i tę kontrowersję stworzyć i doprowadzić innej oso- inne osoby do tych stanów emocjonalnych.
Tak. Konfliktowe. <laughs> Tak. Święta. Mhm. Nie powinno się. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
No nie o to chodzi, słuchajcie, w święta.
Dokładnie.
Może lepiej zagrać w jakąś grę, może nawet planszową, a być może inspirować się serialem Gambit Królowej i zagrać w szachy na przykład.
Mhm, dokładnie.
Czy nawet poprosić wujka, który umie, a nauczysz mnie grać w szachy?
Ja właśnie. Tak. Dokładnie, poprosić, na przykład tam wyjaśnić te zasady, jak te pionki idą wszystkie, prawda?
Tak. Mhm.
Ja właśnie teraz sam też tak trochę się inspiruję tymi szachami i gdzieś tam próbuję z narzeczoną właśnie grać i też fajnie nam to wychodzi i tak jesteśmy tak, tak wspólnie ciekawie razem, jak to, jak się gra w szachy.
Mhm. No i świetnie. Mhm.
No i na przykład jak, jak ktoś wygra, albo ja, ja, na przykład tam przyblokuje czy coś, to jest taka radość, że na przykład się umie taki ruch wykonać ciekawy.
Tak.
I to jest taka fajna wtedy wspólnota i się coś robi razem, nie tylko ogląda telewizor, bo tak najczęściej jest.
Mhm. Najczęściej jest, a wtedy, jak wiemy, mowy nie ma, nie ma tej takiej bliższej relacji, a czasami taka zwykła gra, wiesz, planszowa potrafi zjednoczyć całą rodzinę.
Tak. Tak. Mhm. Atmosferę fajną wprowadza.
Mhm.
A nawet jak ktoś nie zna reguł gry w szachy, to może wystarczy gra w Uno, takie karty, które są bardzo proste i mogą angażować właściwie całą rodzinę, kilka osób, nawet kilkanaście i można pograć w takie Uno.
Mhm, dokładnie. Dokładnie, więc stwarzamy fajny nastrój na święta, tak żeby było ciekawie, radośnie, no a jednocześnie spokojnie, szczególnie nową mową dużo rozmawiajcie, jak właśnie już macie dobrą technikę nowej mowy, na przykład też fajne jest czytanie, wtedy jak już fajnie wychodzi to czytanie, prawda, no to też jest fajny taki klimat, gdzie jednak ta osoba może nawet się pochwalić swoją mową i zaprezentować.
Mm. Mm. Tak, tak. Tak, jeden z kursantów wymyślił takie ćwiczenie, że będzie recytował teksty kolęd.
Mhm. O.
Tam ze śpiewaniem nie za bardzo mu szło, ale stwierdził, to ja wam przeczytam te kolendy.
Mhm.
I co się okazało, że wiele osób z rodziny po raz pierwszy w ogóle zrozumiało treść kolendy.
Przeczytam nową mowę. Mhm.
Wiesz, bo śpiewane w melodii czasem te treści przelatują.
No tak. Nie myśli się tak bardzo nad tą treścią, tak. Tylko jest melodia, no i to, i to idzie fajnie.
Mhm. Tak.
No.
A jednak recytowane, wiesz, przybieżeli do Betlejem.
Tak. Tak.
Pasterze. <laughs>
<laughs> To się bardziej akcentuje te konkretne słowa i są takie wtedy bardziej zrozumiałe.
Tak. Mhm. Bardziej zrozumiałe. Więc może taka forma ćwiczeniowa dla Was będzie odpowiednia.
Dokładnie.
Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami w tym okresie świątecznym i zapraszamy już na kolejny film jutro.
Cieszmy się nim i do zobaczenia jutro. Cześć.
Wesołych świąt!